Siemanko, witajcie w premierowej serii na kanale Kumpelstwo. Wybitny gość to i wybitna gra. Po prostu podpierdoliliśmy za granicę Wheel of Impressions. Gra polega na tym, że mamy tutaj dwa, dwa takie otwory. W tych otworach są różne hasła. Najpierw będziemy wybierali postać, którą musimy odegrać, czyli na przykład będzie to Andrzej Duda, a tutaj wybieramy y, wydarzenie, któremu ma się ona poddać, czyli na przykład zamawia pizzę hawajską. I każdy z nas ma po trzy takie do wylosowania i jakby bardzo się boję, że to będzie straszny cringe.
Ale...
O, typie, normalnie no wszyscy już wie. No i wszyscy wiedzą, kurwa. Typie. Halo, kurwa. Halo, co jest, typiaro zajebana? Kosiarkę kupiłem wczoraj i co? I co, kurwa, noże są tępe, typie. Zamknij pizdę, bo cię na dziurę zaraz walę przez telefon, normalnie.
Nie no, Rafonix perfekcyjny.
Dobre, dobre, dobre.
Ale fajnie, Rafonixa.
Ra, ale Rafonix to był ten złoty graal.
Już odpuściło, no.
Rafon każdy tutaj liczył.
Puściło.
Urządzenie tutaj, które trzymam w tej dłoni, to telefonomobil, nazywany też telefonem.
Makłowicz.
I właśnie za jego pośrednictwem chciałbym pani zaoferować nowe pampersy firmy Makło S A. Pampersy te wsiąkają wszelkiego rodzaju drobinki, mocz, ale jakże i kał, dobrze i bardzo dobrze chciałbym pani zaoferować te właśnie pampersiki, które wynalezione były już w cesarstwie bizantyjskim. Makłowicz jest.
Na planach w ogóle, to czy voice'owych, czy innych, są ci ludzie tam.
Tak. O, byliśmy raz na, na czym byliśmy?
No.
Na Mam Talent? Nie.
Na Mam Talent.
Mam Talent w finale, tak. tak, tak, tak.
No, ci, ci tam...
I się mega zdziwiliśmy.
No tak, oni tak, a- Klaszczemy, tak, klaszczemy, teraz, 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 mocno!
stoję tam, a gościu... I ty tam...
Tak, tak, no właśnie, tak przez cztery godziny.
No, no, no.
O.
To by nam się to przydało.
Ja teraz!
Panie aktorze, zobaczymy.
No dobra, zobaczymy.
Bo my to nie musimy dobrze, ale ty, no.
Cześć, mamo! Słuchaj... No wiesz, kurde, powiem ci tak, że niestety tak się wydarzyło, <laughs> że trzeci raz zostajesz ba babcią. <laughs> No jak tak się wygląda, to tak to wygląda to, że nie mogę już tutaj mówić, o tak, tak, tutaj bardziej, to w tę stronę. Mamo, tak, będzie wnuk!
Piotr żyła, żyła, żyła! Tak! Miałem cały czas, kurde, na końcu.
Będzie wnuczek, będzie wnuczek, babciu, tak, super.
Żyła zajebiście.
Ale ciężko, kurde, wyszłeś.
No i jak to się stało? No
byśmy się jeszcze tak...
Dobra, dobra.
No ja tam włożyłem.
Jak do tego doszło, nie wiem.
No, spokojnie, spokojnie, no.
O, teraz
O, inna minka.
To już. Ma miałem mima. Nie no, żartuję, kurwa.
Dzień dobry. Poproszę tego ananasa. <laughs> Ananasa! Tego żółtego! Ananasika!
Nie, no to jest nie to, nie zgadniecie.
No dobra, co to jest?
Poczekaj.
Jeszcze dawaj jedną próbę, poczekaj. Bardzo mnie to intryguje, kto to jest.
Okej, okej.
Żółty! Nie, blisko kaczora Donalda!
Myszka
A nie, może ma kaczor Donalda? Kaczor Donald.
Blisko kaczora Donalda!
Bo ja... No tak, on też tak tak robił bardziej. Ale znalazłem jakieś takie jak skrzycza.
Jak on...
No.
Ktoś robił...
Ale mówić tak wyraźnie mega ciężko, tak kaczorem Donalda.
Wiecie, co jest fajne? Na planach... Na, na... Ciężko, no, ale na, na, na planach się jeszcze spotyka bardzo często aktorów, którzy poddają głosy pod właśnie dubbingi takie kultowe.
To zajebiste jest fajne.
Ja nie mogę, jak kiedyś e, Boberek na planie Rodziny Zastępczej jeszcze wtedy zaczynał nam mówić, wiesz, głosami, e, wiesz, Rybek z Ferajny, albo na przykład, wiesz, taki, no nie no, po prostu takie kultowe.
mm-hmm,
A ty dubbingowałeś, dubbingowałeś, nie? W tych emotkach, w tych emoji.
Coś było, coś Filmy.
Emoji to był mały, ja, ja e, taki duży e, dubbingi to był e, John w Singu, to był Sing taki, taka e, też bajka i, i kurde, jak się, o Jerzykach, właśnie z Czesiem Mozilla.
mm-hmm. O Jerzykach.
Okej, okej.
Pamiętam, no.
Czyli ty Mozilla tak znasz też e, prywatnie?
By, by, poznałem, tak, ale to żebym go jakoś znał, to nie, nie, nie powiedziałbym tak, żebym był jakimś kolegą, ale jak najbardziej, no. Numer do niego mam.
ja... A jak się nazywał ten aktor, który grał w Rodzinie Zastępczej? Który tak dużo...
Eee, Jarosław, Jarosław Boberek.
Boberek. On chyba jest takim najbardziej w Polsce uniwersalnym aktorem dubbingowym, nie?
On w co drugiej reklamie w radiu jest, nie?
Tak, tak, tak.
W co drugiej, to jest...
No, on jest niesamowity, ale rzeczywiście on, on potrafi tą mową, tą dykcją, tą, tą modulacją tego głosu, no jest niesamowite, no.
No, mocny jest gość, rzeczywiście.
To, to rzeczywiście yy, też pamiętam, jak Zamachowskiego spotkałem e, i jak, jak od razu Shreka widziałem, jak ten, jak, jak mówił, nie?
Mhm. Nie, a, aha, bo Zamachowski Shreka, a tego, a Osła robił...
To, to no.
Yy...
No. Pa, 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 szczur?
Szczur, Szczur, Szczur. I on dostał...
Szczur.
Nie, szczur, czekajcie.
Szczur, starszy, stary Szczur.
Tak.
Okej.
Stary Szczur dostał jakąś nagrodę w ogóle za najlepszy dubbing osła ze świata całego.
O, no to widzisz.
Z ziemi.
<laughs>
<laughs> Ze świata, z całej galaktyki.
Ale osioł też był.
Ze świata.
Naprawdę, bo tam...
Ośle! A tak, o szczur, tak, on super miał ten głos.
No, no osła...
Nie pamiętam w ogóle to.
Y, kur...
Ośle! To tak mówił, tak mówił, tak
A, ze Shreka,
Shrek.
Shrek mówił.
okej.
Ale osioł był prze, przejebany polski osioł.
Tak, zajebisty był, no. Ja wczoraj Shreka chciałem.
Ale ja go nie da się tego, kurde,
No.
Nie.
podrobić.
Nie, Szczur ma, Szczur ma w ogóle jeden z takich w ogóle najbardziej, kurde, niesamowitych głosów, jakie są, nie? To ja, ja tak samo jak Piotr Fronczewski, Jezus Chryste.
Ojej, no tak, tak, tak.
Ja z, z panem Piotrem grałem właśnie z, w rodzinie zastępczej i...
Czytał.
Czytał Piotr Fronczewski.
Czytał. Tak, czyli nawet nie mam takiej, nawet nie, nie mam...
Czytał Piotr Fronczewski.
Proszę pana, a czy może pan mi powiedzieć tutaj, dlaczego pan tu stoi?
O, aż mnie normalnie...
Tak, ja, ja już widzę od razu tego.
Bo mnie pan podniecił.
Ale y, do Wiedźmina zajebiście dubbingować, tam właśnie, tam są też fajne głosy.
No, pokaż mi swoje towary. Pokaż, dobra.
Ale e, fa, e, są na przykład...
Dobra, dobra, dzięki.
E, nie wiem, nie wiem, czy
<laughs> Zajebisty miecz.
Halo.
wiecie, jak wygląda casting, e, casting dubbingowy.
Nie.
To jest ciekawe, że
Z chęcią się dowiemy.
casting dubbingowy wygląda tak, że dają ci listę kilku rzeczy. Na przykład masz na kartce, idziesz do studia, masz na kartce, nie wiem, biegnij żołnierzu! Wiesz, tam właśnie do, do
Okej.
Mhm, mhm, mhm.
jakichś Call of Duty, do jakichś takich innych rzeczy, albo masz mnóstwo właśnie pomieszanek. Masz na przykład takie jakieś miłe, że yy, proszę cię, żebyś, nie wiem, przeczytał właśnie jakiś tekst tam, że yy, na końcu ulicy skręć w prawo. I wiesz, jakieś takie kurwa, najbardziej e, typowe właśnie, czy do gier, czy do jakiejś nawigacji, czy do jakichś innych rzeczy i masz jakby zgrywasz kilka takich rzeczy właśnie tego biegnij!
Mhm, mhm. No, no.
Tych jakichś takich dziwnych, wiesz, i oni później sobie z bazy danych, jak będą potrzebowali kogoś
Okej.
Okej.
do tego, sobie wybierają, no
A, takie coś,
No moja
to, to pasuje,
baza głosów.
siora właśnie się zgłosiła do takiej bazy głosów
no.
No mówiła coś o niej, no.
teraz i sobie zrobiła jakieś takie różne sobie rzeczy.
Spoko.
Nie no, fajna zajawa, strasznie.
Zajebiste.
I wiecie, jak i, i o, tyle fajna zajawa, że mój brat na przykład robił taki casting, jak miał sześć lat i do tej pory jest to w bazie. I, i, i kiedyś puścił nam gość właśnie, jak
Okej.
I kiedyś nagle.
miał sześć lat jego. Tak, bo...
Wiecie, co może być jeszcze fajnie tą ulepszyć tą grę? Że każdy z nas dostaje postać i mamy jeden temat, o którym musimy na przykład w czwórkę coś zagrać.
Tak, no to też jest spoko.
O! To może być nawet ciekawe jako takie y, rozwinięcie tego, dwa segmenty, a później, że jest debata na przykład na temat koszenia trawników, tak?
Mhm, mhm.
Każdy jest kimś tam.
Tak, i każdy coś swojego. Jakąś tam, ewentualnie ma jeszcze jakąś swoją tok myślenia rozpisany, na przykład Rafonix i on, nie, on chce z, zniwelować płoty całej Polsce, a ty masz Skubiego Dół, a chce, żeby...
Tak, tak. Tak.
I mieć Game Mastera, który tutaj tak nadzoruje.
Tak.
Wardęgę.
Zajebista. <laughs> Game
<laughs>
Mo może, może to zniwelować ten taki czas ym, cringe'u, kiedy jest cisza i ty próbujesz coś powiedzieć i wszyscy czekają i jest takie...
Master Wardęga, no klasycznie.
Tak, ale wiesz co, ale to, to, to chyba każdy czuje się taki confused, jak, jak zaczyna nawet to robić, bo e, nie, no nie jest to proste. Na przykład e, fajne jest e, w szkole aktorskiej jest coś takiego jak fuksówka, nie? E,
No.
Mhm.
e, czyli aktorzy z pierwszego roku uczą się różnych jakichś tam, dostają tematy od starszych aktorów, uczą się różnych scenek tego i później wystawiają to przed tymi dorosłymi aktorami.
Mhm.
I ci aktorzy ich jadą, nie? Na przykład mówią właśnie, że co ty robisz?
Taki roast.
No.
Tak, taki roast, dokładnie, to się nazywa fuksówka, taki roast.
<laughs> Fuksówka.
I wiesz, i, i to jest też dla twojej psychiki takie, że kurde właśnie, żeby wytrzymać takie, takie właśnie, że nikt nie reaguje na to, co robisz, że mają cię w dupie, albo cię jeszcze ci hejtuje, albo że mówi, no nie, stary, wiesz, kurde.
Z... Mhm.
Wszystkie takie kreatywne zabawy są generalnie fajne z tym, żebyś tak troszeczkę mieć bardziej wyjebane na to, co ludzie myślą, nie?
Tak.
Mhm.
I takie to, co robiliśmy, czy nad kalambury gdzieś tam, to takie coś tam rozwija pewnie.
No, no. No dobra.
Kurde, fajna gra.
Fajna.
Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba taka forma rozrywki. Właśnie sobie tak eksperymentujemy, ale lepszego gościa do Expressions nie było niż Adam Zdrójkowski.
O.
Ale tam tutaj Zagrał.
I hope.
Kochani, zapraszamy was na Instagrama do Adama i do miłego życia.
Nara.
Normalnie, typie, wbijajcie tutaj wszędzie tam.
No.
No i wal go na dziurę, kurwa, co to nakręcujesz ciągle, typie?
Tutaj, normalnie. Na, na dziurę.
Da, tego, cwaniaczka takiego dam.
I nie dzwońcie na te... jak to się nazywa?
Kosiarki zajebane.
Pudelki już. Dajcie mu spokój chłopakowi, kurwa.
Dobry chłopak, kurwa.
Bo do was tam przyjdę.
No.
Elo.
Nara.